Szanowni Państwo, bardzo prosimy tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, o zasubskrybowanie naszego kanału, by nie przegapić kolejnych materiałów. Gorąco zachęcamy także do polubiania i komentowania tworzonych przez nas treści. W ten sposób znacząco pomożecie nam się rozwinąć. Swoje wsparcie możecie okazać również przez Patronite, do którego link znajdziecie w opisie, a także kupując najnowszą książkę Arkadiusza Karbowiaka Bohaterowie czy Zbrodniarze. Miłego słuchania.
Arkadiusz Karbowiak, witam Państwa serdecznie w programie Historia pod prąd. Dzisiaj w tym odcinku pozwolę sobie zaprezentować Państwu problem udziału w tłumieniu powstania warszawskiego przez formacje niemieckie złożone z Ukraińców. Ale nim przejdę do meritum tematu, wypada przedstawić przynajmniej tło całego zagadnienia. A więc pozwolę sobie zaprezentować formacje niemieckie złożone z cudzoziemskich ochotników, które pojawiły się w Warszawie w sierpniu i wrześniu 1944 roku. Największe, jeśli chodzi o ilość oddziałów, kontyngent cudzoziemski stanowili Kozacy. W Warszawie znalazł się 209. Batalion Schutzmannschaft der Orpo, a więc kozacki batalion podporządkowany niemieckiej policji porządkowej. Następnie przybył do polskiej stolicy trzeci pułk kozacki dowodzony przez pułkownika Jakuba Bondarenkę. Jeżeli Państwo oglądaliście fotografie związane z powstaniem, to jest on uwieczniony na jednym z, a w zasadzie na kilku zdjęciach z ulicy Wolskiej, gdzie żołnierze tej jednostki stoją wraz z mającym na głowie kubankę SS Gruppenführerem Heinzem Reinefarthem. Poza trzecim pułkiem w Warszawie znalazł się również 272. Batalion Piechoty pułkownika Zinowiewa oraz 69. Dywizjon Konny, jak i 580. Dywizjon Konny, choć w odniesieniu do tej ostatniej jednostki można postawić znak zapytania z uwagi na to, że w niemieckich dokumentach bardzo często jest on przedstawiany raz jako kozacki, a raz jako formacja rosyjska.
Poza kozakami w Warszawie znaleźli się również Białorusini z 13 Batalionu Schutzmannschaft der Sipo, a więc był to batalion Policji Bezpieczeństwa. Złożony był w Warszawie, przynajmniej jeśli chodzi o tą dokumentację niemiecką, którą miałem okazję oglądać, stacjonowały dwie kompanie. Był on oczywiście złożony głównie z Białorusinów, ale służyli w nim również także Polacy. Tyle że nie w Warszawie, a na Mazowszu, gdzie zresztą z tej jednostki zdezerterowali, przechodząc do polskich oddziałów partyzanckich Armii Krajowej. Oprócz Białorusinów w Warszawie pojawił się dziś w okolicach połowy sierpnia pierwszy wschodnio-muzułmański pułk SS. Bez trzeciego batalionu przybyła ta jednostka. Był to pułk złożony z Turkiestańczyków, a więc Kazachów, Tadżyków, Uzbeków, Kirgizów, przedstawiciele w zasadzie narodów Azji Centralnej, Azji Środkowej byli głównymi wolontariuszami w tej jednostce. Jednostka ta została podporządkowana Angriffsgruppe, czyli grupie uderzeniowej SS Oberführera Oskara Dirlewangera. Największą jednostką, która trafiła do Warszawy, jeśli chodzi o liczebność, był pułk zbiorczy Ruskiej Oswoboditelnej Narodnej Armii, a więc pułk zbiorczy Rona. Dowodził nim Waffensturmbannführer Iwan Frołow. Jednostka ta wywodziła się z SS Sturmbrigade Rona, która była dowodzona przez Waffenbrigadenführera Bronisława Kamińskiego, z pochodzenia Polaka uważającego się za Rosjanina. Kamiński kierował autonomiczną Republiką Łokocką, którą Niemcy pozwolili mu stworzyć na zapleczu drugiej Armii Pancernej. Stamtąd ronowcy i członkowie ich rodzin przenieśli się na Nowogródczyznę, następnie trafili pod Częstochowę i z Częstochowy zostali dyslokowani do Warszawy, do której przybyli 3 sierpnia 1944 roku, by już dzień później, a więc 4 sierpnia, wziąć udział w szturmie w dzielnicy Ochota. Jednostka Ronowska była w Warszawie do 23 bodajże sierpnia, a następnie została przeniesiona do Puszczy Kampinoskiej. Niestety tak jak w Warszawie, tak i w Puszczy Kampinoskiej niezbyt radziła sobie z przeciwnikami z szeregów grupy Armii Krajowej Kampinos, ponosząc zresztą w walkach z akowcami olbrzymie straty. Kolejną grupą narodowością, która znalazła się w Warszawie, to byli oczywiście Azerowie wchodzący w skład dwóch jednostek. Był to drugi batalion Sonderverband Bergmann, a więc wywodzący się z oddziału specjalnego Bergmann, który tych batalionów miał kilka. Ten drugi był akurat złożony w dużej mierze z Azerów. Niewielka śladowa ilość była tam przedstawicieli ludów północnego Kaukazu. Poza tym batalionem również w Warszawie znajdował się batalion o numerze 1/111 i on także był złożony z Azerów. Jeśli chodzi o kwestię zasadniczego pytania, które zostało postawione na wstępie tego mojego programu, to nie ulega wątpliwości, że Ukraińcy oczywiście w Warszawie się znajdowali i brali udział w walkach z powstańcami, brali udział w tłumieniu powstania warszawskiego. W miesiącu sierpniu ten ich udział był, można powiedzieć, szczątkowy, bowiem były to zasadniczo jedna lub dwie kompanie wartownicze, które wchodziły w skład Sicherungsgruppe Hahn, a być może stanowiły także element 32. Batalionu Schutzmannschaft der Sipo, a więc były to formacje Policji Bezpieczeństwa. Poza Ukraińcami w składzie właśnie tej struktury podległej Urzędowi Komendanta Policji Bezpieczeństwa i Służby Bezpieczeństwa był to oczywiście SS Standartenführer Ludwig Hahn.
W skład wchodziła również konwojowo-wartownicza kompania kozacka. Jeżeli ktoś pamięta tło związane z aresztowaniem 30 czerwca 1943 roku generała Stefana Roweckiego Grota, to może sobie przypomnieć, że właśnie tą jednostką osłaniającą oficerów Gestapo na czele z SS Untersturmführerem Erichem Mertenem, który aresztował generała, byli owi kozacy z tejże kompanii. I kolejnym elementem struktury, w której funkcjonowali Ukraińcy, była kompania kaukaska, kompania, która została stworzona przez Einsatzgruppen D, a następnie po powstaniu zajmowała się praktycznie akcjami eksterminacji społeczności żydowskiej, między innymi na terenie dystryktu lwowskiego we Lwowie i okolicach w roku 1943 i 1944. Azerowie, Ormianie, Gruzini i Rosjanie wchodzący w skład tej jednostki dokonywali działań właśnie o charakterze eksterminacyjnym. Mówiąc to wszystko, trzeba zrekapitulować, iż Ukraińcy w miesiącu sierpniu stanowili niewielki procent niemieckich jednostek stacjonujących w Warszawie. Głównie znajdowali się oni właśnie w strukturach podległych niemieckiemu urzędowi komendanta Policji Bezpieczeństwa i Służby Bezpieczeństwa. I tak naprawdę w porównaniu z ilością żołnierzy i policjantów znajdujących się w strukturach Korpsgruppe Van den Bach, no to stanowili oni niewielki 1-procentowy, może półtora procentową grupę ludzi, którzy wówczas byli elementem niekoniecznie Korpsgruppy, ale jednostek niemieckich działających na terenie Warszawy. Sytuacja zmieniła się oczywiście we wrześniu 1944 roku i na początku września, bo już 4 przybył do Warszawy i rozpoczął walki na Powiślu Ukraiński Legion Samoobrony. To była oczywiście nazwa nieformalna, bowiem jednostka ta nosiła nazwę 31 Schutzmannschaft Bataillon der Sipo, a więc była jednostką Policji Bezpieczeństwa. W jej skład wchodzili byli partyzanci melnykowscy z terytorium Wołynia, którzy zaciągnęli się do służby w tej strukturze, a następnie z Wołynia zostali dyslokowani na początku w Hrubieszowskie, a później w Miechowskie i dopiero stamtąd owa wzmocniona kompania licząca 219 żołnierzy trafiła do Warszawy. Poza Powiślem walczyli oni na Czerniakowie. Ogólne straty, jakie ponieśli w ciągu 3 tygodni walk, w których uczestniczyli, wyniosły 10 zabitych i 34 rannych. Na przypomnę, 219 żołnierzy, jacy przybyli do Warszawy. 23 już września 1944 roku zostali przeniesieni do Puszczy Kampinoskiej do realizacji operacji Spadająca Gwiazda, a więc akcji antypartyzanckiej skierowanej przeciwko grupie Armii Krajowej Kampinos. Na czele tej jednostki, mówię cały czas o ULS-ie, stał pułkownik Petro Diaczenko, oficer Armii Petlurowskiej, następnie oficer kontraktowy Wojska Polskiego w stopniu majora i oficer niemieckiej Abwehry, który w Suwałkach nadzorował działalność polskich organizacji konspiracyjnych współpracujących z Abwehrą, a działających na terenie sowieckiej okupacji w latach 40-41. Poza tą jednostką do Warszawy w dniach 9-10 września trafił 34. Strzelecki Pułk Policji. Drugi i trzeci batalion tej jednostki złożony był z Ukraińców. Służyło ich tam w sumie dziś w granicach 900. Nie bardzo jest znane dokładne miejsce stacjonowania tej jednostki w Warszawie. Można przypuszczać, że raczej wypełniała ona zadania pomocnicze, tyłowe, a nie była angażowana, tak jak ULS, bezpośrednio do starć zbrojnych. Również w tym trzecim tygodniu września ta jednostka została dyslokowana do Puszczy Kampinoskiej, aby wziąć udział razem z ULS-em w operacji Spadająca Gwiazda. Ostatnią dużą jednostką, w skład której wchodzili Ukraińcy, była to konkretnie 12. kompania, był 17. Pułk Policji. On także we wrześniu pojawił się w Warszawie.
I tutaj również nie mamy rozeznania odnośnie jego udziału w walkach. Nie wiemy, czy był on w ogóle, czy był intensywny, czy też raczej, jak można przypuszczać, jednostka ta wypełniała również zadania pomocnicze, zadania blokujące. Bardzo często przy okazji powstania warszawskiego i kwestii związanej z udziałem Ukraińców w powstaniu pojawia się problem tego, czy powstanie tłumiła ukraińska dywizja grenadierów SS Galizien. Oczywiście nie mogła tego uczynić, co jest dla wszystkich, którzy znają historię, rzeczą oczywistą, bowiem w lipcu 1944 roku została pod Brodami w kotle rozbita. Natomiast w Warszawie pojawiło się kilkunastu żołnierzy tej formacji, tej jednostki. Byli to tłumacze, którzy służyli przy sztabie SS Gruppenführera Heinza Reinefartha. Przybyli oni w tej ekipie, którą z Poznania ściągnął Reinefarth na początku sierpnia, bowiem jedną z jednostek, która wówczas przyjechała, była kompania z SS Junkerschule, a więc szkoły oficerskiej z Treskau, i ukraińscy podchorążowie tam właśnie w tej kompanii się znajdowali, bowiem w szkole w Treskau służyli oni, próbując uzyskać stopień właśnie podchorążego i zostali dyslokowani z innymi jednostkami z Poznania właśnie do Warszawy. W sumie w miesiącu wrześniu można powiedzieć, że ilość jednostek ukraińskich wzrosła do gdzieś przedziału liczebnego 1500-1600 żołnierzy. Tylu mniej więcej służyło Ukraińców w Warszawie, ale w większości był to taki trzytygodniowy, można powiedzieć, pobyt, tak od 4 aż do 23 września. Pytanie, które też pojawia się przy okazji udziału Ukraińców w tłumieniu Powstania Warszawskiego, dotyczy odpowiedzialności, którą ponoszą oni ewentualnie za zbrodnie, które zostały popełnione w czasie powstania.
Nie mamy absolutnie żadnych danych, które mogłyby wskazywać, iż żołnierze ULS-u czy też 34. Pułku Strzeleckiego Pułku Policyjnego czy 17. Pułku Policyjnego na terenie Warszawy, ukraińscy oczywiście wolontariusze, popełnili jakoweś zbrodnie. Natomiast istnieje pewne prawdopodobieństwo, że kompania lub dwie kompanie, które podlegały warszawskiemu Urzędowi Komendanta Policji Bezpieczeństwa i Służby Bezpieczeństwa, mogły być zaangażowane w proces eksterminacji zarówno powstańców, jak i warszawskich cywilów. Te jednostki, jednostki Policji Bezpieczeństwa bardzo często w tego rodzaju procederze brały udział. Dowodów żadnych twardych nie ma. Można też zasugerować, że Ukraińcy brali udział w działaniach pomocniczych, a więc w konwojowaniu ludzi na miejsca straceń, w pilnowaniu procederu palenia zwłok, ale istnieje, jak wspomniałem, duże, duże prawdopodobieństwo, że uczestniczyli również w egzekucjach. Można przypuszczać, że główną siłą, która brała udział w egzekucjach na terenie Warszawy, a wchodziła w skład owej Sicherungsgruppe Hahn, była raczej kompania kaukaska, jako ta, która w procederze mordowania cywilów miała największe, największe doświadczenie. Trzeba przyznać również, że biorąc pod uwagę te wszystkie formacje cudzoziemskie, które trafiły do Warszawy, a w zasadzie formacje niemieckie złożone z cudzoziemców, to największą liczbę zbrodni popełnili Rosjanie z Rony, którzy przez 3 tygodnie znajdowali się na Ochocie i tamta liczba ofiar <clears throat> wynosiła gdzieś w granicach około 8 tysięcy. Również zbrodnie popełniały oddziały azerskie funkcjonujące w składzie Angriffsgruppe Dirlewanger. Były to oddziały, które atakowały barykady powstańcze, ale także stanowiły takie jednostki zabezpieczające, które wchodziły na teren zdobyty przez dirlewangerowców i często dopuszczały się tam masakr i zbrodni. Szanowni Państwo, to tyle w dzisiejszym programie Historia pod prąd. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka.